E, taki szybki filmik, e, Q and A będzie, wbiliście dwadzieścia cztery suby. Dziękuję wam wszystkim i napiszcie coś w komentarzach, jakieś pytanko, to zrobię kolejny odcinek i tym razem wam odpowiem na pytania. Ale te pytania, które już mam, na nie oczywiście też odpowiem. Tutaj mamy absolutna kinematografia. Dałem mu serduszko. Nie usuwam serca oczywiście. E, I jakbyście obejrzeli ten filmik, oceniam ludzi ze szkoły, e, no to byście wiedzieli, co się tam działo. Ale tu już, czekaj, muszę sobie przesunąć, gdzie to w ogóle było.
X.
Mm. Obejrzcie sobie filmik, polecam. O.
To typ osoby, która...
Czekaj.
Reklama! Księżniczki. To typ osoby, która jak jesteś w nią z ławce, to, to nie wiem, to, to...
Dobra, nie będziemy oglądać całego, ale no zobaczcie sobie, będzie link w opisie. Księżniczka, Xdinek napisał, księżniczka, Julka Olszak lub Mazik. To są takie dwie uczennice z naszej klasy. E no, to trochę prawda, chociaż Olszak nie jest taka, ale za to Mazik, no już przestała być taka, ale czasami jest taka. No to taka odpowiedź. E, Okej, tutaj pokazuję mój świat Minecraft, to też będzie przytegowane. Mm, ale fajny świat. Ok. Uwielbiam twoje filmy, rób wjechał. Okej, odpowiedziałem tobie. Więc no.
Okej, sorry. E, Bedy Dedy trzy też będzie. E, Imperium Polska napisało piękne, więc e, dziękuję za obejrzenie materiału użytkowniku czer- czerwonej aplikacji, sorry. I no, tyle powiem. Możecie wbić na ten odcinek. Jestem fanem. Serduszko. O, sorry, nie kliknęło mi się. W ogóle to tak nie wygląda. E, podróba Dawida Czecha, czyli Szóst. E, tydzień temu. <laughs> Komentarze są i- wyłączone, bo no ukradłem mu film, albo to nie wiem, jak to działa. Nie wiem, zróbcie coś z tym. Ale pod innymi filmami piszcie komentarz, bo fajnie by było poczytać. Okej, ja dałem lajka, serduszko, y, fajny film, dałem suba, no i tak dostałem. I tak trzeba robić, y, będę cię, będą z ciebie ludzie. Więc no, każdy, kto mnie subuje, to jest giga skibidi toiletem. Dobra, stop, stop, proszę. No więc na co czekasz? Napisz coś pod tym filmem. Siema!